Witam Państwa na konferencji po meczu Wieczyste Kraków Chojniczanka, finał baraży o Betclic pierwszą ligę. Z nami jest trener Wieczystej Kraków, pan trener Przemysław Cecherz. I panie trenerze, tradycyjnie prosiłbym o kilka słów podsumowania tego dzisiejszego meczu.
Tu nie ma co podsumowywać, bo baraż trzeba wygrać, tak? Żeby cokolwiek myśleć o awansie, po prostu mecz najważniejszy w tym sezonie trzeba było w jakiś sposób wygrać. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu bardzo dobra. Od początku mieliśmy kontrolę nad spotkaniem, utrzymywaliśmy piłkę na połowę przeciwnika, stwarzaliśmy sytuację. Następstwem stałe fragmenty gry, po których wreszcie strzelamy bramki. No i trochę powiem, że nerwowa druga połowa, ale to tak się dzieje, jak zespół ma w, barażu, w barażu tak, tą dwubramkową przewagę, chce utrzymać ten wynik i robili to. Moment taki był troszeczkę nerwowy, ale potem to robili doskonale. Także ja dziękuję swoim zawodnikom za to, co dzisiaj zrobili na boisku, ale dziękuję za to, co zrobili w te ostatnie pięć sześć tygodni, bo wykonaliśmy naprawdę ciężką, ogromnie ciężką pracę, że te wyniki po drodze nie były najlepsze, bo nie mogły być, chociaż myślałem, że troszeczkę będą lepsze, ale nie mogły być przy takiej pracy. I cieszy mnie to, że oni uwierzyli w to i nie zwątpili. Wiedzieli, że są w stanie po ciężkiej przygotowaniach wejść do pierwszej ligi i to zrobili. Także ja jestem przeszczęśliwy, przede wszystkim dlatego, że udało się to mi, no i będę nieskromnie powiem, ale na pewno się z tego bardzo cieszę. I z jednej rzeczy najważniejszej takiej, że kiedyś otrzymałem olbrzymi kredyt zaufania od prezesa Kwietnia przy budowie tego klubu od początku, praktycznie od stołu bilardowego w piwnicy. I teraz zaufał mi po raz drugi w bardzo trudnym momencie. I to najbardziej cieszy, że nie zawiodłem. Także jestem szczęśliwy.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania do trenera?
Krzysztof Gała, Przegląd Sportowy. Gratulacje, panie trenerze.
Dziękuję.
Chciałem zapytać o to, czy teraz już pan nam powie, jak to wygląda kwestia kontraktowa pana, bo to, że pan zostaje, to jest oczywiste, natomiast czy, czy ta umowa z prezesem Kwietniem jakoś już została zmaterializowana na dłuższy okres?
<laughs> Nie no, z czegoś żyję, no to musiała zostać zmaterializowana. <laughs> Jakoś tam żyję. Wie pan co, nie chciałbym o tym mówić. My umówiliśmy się na pewne rzeczy, na niektóre ustnie, bo tak jak mówię, my jesteśmy takimi ludźmi wobec siebie, że my nie musimy nic mieć na piśmie. To jest, jak prezes coś do mnie powiedział, ja do niego powiedziałem, to to jest tak jak No nie ma ważniejszego dokumentu, nawet chyba notariusz nie sporządza ważniejszego. Także, także tu spokojnie, co będzie, zobaczymy. Naj-, mamy bardzo krótki okres przygotowań, tak? Bo raptem trzy tygodnie, chłopcy dostaną siedem dni, może przerwy, tam chyba sześć zaplanowałem. Wracamy zaraz za tydzień do ciężkiej pracy. Znowu mam nadzieję, że w te siedem dni organizmy nie stracą za wiele, że będzie można od razu przejść do większej, cięższej pracy. Także z tego się cieszę i, i a co będzie, zobaczymy. No, życie pisze różne scenariusze. Ja, tak jak powiedziałem, ja jestem szczęśliwy, że nie zawiodłem.
Dobry, Jan Zdechlik, Polskie Siła Futbolu. Ja, e, Jan Zdechlik, Polskiego Siła Futbolu.
Głośniej troszkę.
Ja mam takie pytanie, to już do dzisiejszego meczu konkretnie, no bo Chojniczanka całkowicie zdominowana. Jak to się panu udało, że to kwestia taktyczna, czy jest jakiś taki dokładny punkt, który w stu procentach został zrealizowany, no bo na, na boisku była całkowita dominacja.
Tak, szczególnie w pierwszej połowie. Yy, wie pan co? Nie wiem, czy pan sobie pamięta mecz, który graliśmy w Chojnicach, tak? Yy, I tam yy, była identyczna sytuacja, tylko tam niestety straciliśmy bramkę na jeden jeden, aczkolwiek w meczu byliśmy zespołem dominującym, dużo lepszym. Po prostu yy, wiedzieliśmy po ostatnich meczach Chojniczanki, że nic nie zmieniła, że gra tym samym sposobem, także na to byliśmy przygotowani. Yy, praktycznie wyłączyliśmy środkową linię ich z gry. Zmuszaliśmy pressingiem do grania długich piłek, a tam królował nasz Mikołajewski i Pazdan. Drugie piłki zbieraliśmy i stąd była ta dominacja.
Dzień dobry, trenerze. Mateusz Kaleta, Ruch Kraków. Przede wszystkim gratuluję awansu do pierwszej ligi. Ja chciałem zapytać, jak bardzo zmieni się drużyna przed nowym sezonem? Czy pana zdaniem tutaj potrzebne są wzmocnienia, aby w pierwszej lidze no, walczyć o jak najlepszy wynik?
Yy, wie pan, no jak, jak znam prezesa, to na pewno będą, raz, że muszą być jakieś zmiany, dwa, to znowu będziemy walczyć o najwyższe cele, bo on po prostu nie, nie ma, jak to się mówi, nie lubi przystanków, tak, na swojej drodze. Także wiem, że będą duże wymagania na przyszły sezon. Yy, ja panu powiem, na pewno potrzeba, tak? To znaczy nie tak, że ktoś jest słaby i nie, nie da rady w pierwszej lidze. Nie, tylko zawsze te trzeba cztery, pięć, trzy, w zależności jaka jest potrzeba, jak tutaj są sytuacje z kontraktami, ale trzeba coś w szatni sprowadzić nowego, coś odświeżyć, jakieś nowe pomysły, nowa rywalizacja, to zawsze robi to, że zespół idzie do przodu, a my chcemy iść do przodu.
Czy wie pan już, o co będziecie grali w pierwszej lidze?
No na pewno musimy grać o awans, no nie ma, nie ma innej możliwości, także to, to, to nie, nie, tak jak mówię, prezes nie lubi przystanków. <laughs>
Ten, tą, tą pamiątkową, taką symboliczną tarczę za awans wznieśli dzisiaj Michał Pazdan, Jacek Góralski, to tacy dwaj kapitanowie w drużynie Wieczystej. Liczy pan, że dalej taką rolę będą pełnić w drużynie?
Tak, na to liczę i raczej taką będą pełnić.
Dziękuję.
Dziękuję.
Artur Bogacki, Dziennik Polski, Gazeta Krakowska. Sławek Peszko wbiegł na boisko i pierwszą osobą, do której podbiegł, był pan. Uściskaliście się tak, jakby to byście, nie wiem, tworzyli duet trenerski w tym momencie. Ale tak patrząc na cały sezon, to chyba taki duet z was był.
No nie, no, czy, wie pan, jak to się mówi, ja, tak jak powiedziałem wcześniej, wziąłem zespół, kiedy miał problem, tak? I musieliśmy ten problem natychmiast rozwiązać ciężką pracą, szybką pracą, tak żeby awansować. Ale nie zapominajmy, że w pierwszej rundzie punkty zdobywał z zespołem Sławek. To Sławek awansował do tej drugiej ligi, to Sławek przychodził do tego klubu pięć lat temu. To, to nawet ja wtedy jeszcze byłem, aha tak, ja później, wcześniej Sławka ściągałem. Także ja uważam, że to jest cały czas twarz tego klubu i tego nie wolno nikomu nigdy zapomnieć. Tak jak powiedziałem, my budowaliśmy o ten klub od samego początku. Yy, znaczy, kurczę, to trochę źle zabrzmiało, tak? Bo prezes to budował, ale my uczestniczyliśmy, pomagaliśmy w tej budowie i Sławek jest jedną wielką osobowością tego klubu.
W tej pierwszej lidze czego pan myśli, można się spodziewać? No, gracie o awans, no ale to też nie będzie tak łatwo, jak się wydaje, że sprowadzicie pięciu zawodników i już same zwycięstwa.
Na pewno nie, na pewno ciężka praca i ciężka gra, druga liga na pewno dużo cięższa liga, tak? Ale z drugiej strony, wie pan, no kto się spodziewał, że tak tutaj będzie jeszcze, tak jak mówiliśmy, pięć sześć lat temu, tak? No także to nie wiadomo, co, co, jak to będzie pisane. Najważniejsze, że wie pan, jak ja tutaj byłem, to graliśmy z Dąbskim Kraków, a za chwilę przyjedzie do nas, czy my pojedziemy do Wisły Kraków, tak? Gramy z Wisłą, z Śląskiem, z Ruchem Chorzów, to są firmy y, ogromne, a Wieczysta Kraków niestety będzie, to znaczy niestety, stety, będzie musiała grać o awans.
A gdzie będziecie grać?
Nie, nie, no nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak to się ułoży. To, to znaczy, no, są projekty, są pomysły i tak dalej, ale tak jak mówię, no to są rozmowy poza mną, także ja na dzień dzisiejszy myślę, że jeszcze nikt aż tak dokładnie odpowiedzi nie zna.
Piotrek, Mateusz? To Mateusz.
Mateusz Miga, T V P Sport kropka P L. Gratuluję trenerze. Chciałem zapytać o tę końcówkę sezonu zasadniczego, bo wspomniał pan, że wykonaliście dużo ciężkiej pracy i wiadomo było, że to się odbije na wynikach. Sam pan wspomniał, że chyba mocniej niż pan myślał. Czy nie było takiego, takiej chwili zwątpienia, że może trochę za mocno, może, że, że to się jednak nie uda?
Więc jeżeli chodzi o, o to, jak oni wyglądali, to ja, no wie pan, już dwadzieścia lat człowiek w tym jest, to na tym swoim doświadczeniu wiedziałem, że, że, że tak może być, tak? Także nie bałem się, że na te ostatnie kolejki będziemy przygotowani. Na tyle, ile jesteśmy w stanie grać ten pomysł na moją grę, tak? Czyli ten wyższy pressing momentami, ten yy, szybkie przejęcie, kontrola nad piłką, tak? Yy, niedopuszczenie do kontrataku, czyli pressing od razu po stracie. I wiadomo, że nie można tego grać dziewięćdziesiąt minut yy, na takim przygotowaniu. Także Były te fragmenty meczu, chciałem tak przygotować, żeby w tych decydujących fragmentach meczu to zespół grał. Ja to, co powiedziałem na początku, ja po prostu cieszę się i bardzo dziękuję zawodnikom, że oni to wiedzieli, że to jest potrzebne i to oni nie zwątpili, bo ja to nie wątpiłem, ale bałem się, jak zawsze trener się boi, że zawodnicy w pewnym momencie nie pójdą za nim. Tego się bałem, ale to się okazała kapitalna grupa ludzi.
A prezes nie zwątpił?
Trudno wyczuć prezesa, o tak powiem, bo on raz mówi, ja nie wierzę w awans, potem mówi już, że na pierwszą ligę będziemy mieli wzmocnienia i tak po kolei, także trudno wyczuć, ja tylko wiem, że dzisiaj miał łzy w oczach, czyli jest zadowolony.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Na drugiej części konferencji z nami jest trener Chojniczanki, pan Damian Nowak. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
E, I bardzo bym prosił o kilka słów podsumowania dzisiejszego meczu.
Chciałbym podziękować drużynie e, za sezon, bo ludzie, którzy są związani z tym klubem, naprawdę wykonują świetną pracę od y, zarządu, od prezesa, od y, ludzi, którzy po prostu na co dzień wspierają tą drużynę, e, po sztab, po zawodników, bo naprawdę wykonali kawał dobrej roboty. Dzisiaj gratuluję Wieczystej awansu i życzę powodzenia w pierwszej lidze. A z mojej strony chcę powiedzieć słowa, których zazwyczaj nigdy nie mówię. Gwarantuję, obiecuję, że w przyszłym sezonie Chojniczanka znajdzie się w pierwszej lidze z bezpośredniego awansu. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy jakieś pytania do trenera gości? Pytań nie widzę. I przepraszam, pan Krzysztof Kowal.
Jedno, jedno pytanie, tak? Bo chciałem dopytać, panie trenerze, Krzysztof Kowal, Przegląd Sportowy, na czym pan ten optymizm tak opiera, bo to się rzadko zdarza, żeby z takim rocznym wyprzedzeniem trener taką deklarację składał.
Bo ta drużyna jest tak zbudowana, że w rundzie wiosennej nie bez powodu nie przegrała jedenastu spotkań. Miała najlepszą obronę, a w rundzie rewanżowej, wliczając dwa ostatnie mecze z rundy jesiennej tak naprawdę, była najlepsza w lidze. Eee, trzon tej drużyny się utrzyma i poprawimy rzeczy, które po prostu nie zafunkcjonowały nam na tyle, jak chcieliśmy. I wierzę bardzo w tą drużynę i wiem, że osiągniemy cel, który sobie zakładaliśmy. Po prostu go musimy przesunąć o jeden sezon.
Dziękuję bardzo w takim razie.
Dziękuję.